Wybieramy miejsce. Potrzebujemy gleb, które wiosną szybko wysychają, są dość płaskie, z dobrym drenażem i bardzo żyzną glebą. Powinny to być ciepłe, wzniesione tereny ze spadkiem na południe, chronione przed zimnymi wiatrami przez gęste żywopłoty lub drzewa. Wybieramy miejsca, w których nie gromadzi się ciężki śnieg. Wiosną długo się topi, może zalewać uprawy. Rada. Jeśli wybrane miejsce znajduje się na nizinie lub z wysoką wodą gruntową, zbudujmy podwyższone grządki, tak wysokości około 30-40 cm. Minimalna wysokość grządek powinna wynosić minimum 15 cm, z wyjątkiem gleb piaszczystych, ponieważ na tych terenach grządki powinny być nieco wyższe. Określamy czas. Przy siewie przed zimą lepiej się spóźnić niż się spieszyć. Głównym warunkiem takiego wysiewu jest to, że rośliny nie zdążyły wykiełkować jesienią. Najlepszą porą do sadzenia jest spadek temperatury gleby do plus 3 stopni na głębokości około 5 cm i gdy nie oczekujemy już ocieplenia. W takim przypadku temperatura powietrza powinna wynosić około 0 stopni Celsjusza. Najbardziej optymalny czas to 1,5 tygodnia przed nadejściem chłodów. W naszych warunkach taki okres rozpoczyna się w połowie października i trwa do początku listopada. Bardzo ważne jest, aby nie przegapić tych dni. Nasiona posiane w tym okresie nie będą w stanie wykiełkować jesienią i zaczekają na grządkach na nadejście wiosny. Jeśli się pospieszymy, nasiona zaczną kiełkować już jesienią i zginą wraz z nadejściem mrozów.